Cześć, siemano, dzień dobry, tu Wysoki Niski, wasz fotograf. Dzisiaj taki specjalny mini overwatch. Mini overwatch nie ze względu na ilość zdjęć, ale na ilość autorów, bo tym razem wyjątkowo autor będzie tylko jeden. Łukasz Lisek zdaje się, że przygotowuje się do konkursu Polska Ulicznie, do którego można się zgłaszać jeszcze do północy dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku. Dlatego zachęcam Was również do wzięcia udziału w tym konkursie, jeżeli macie zdjęcia uliczne z tego roku. I w każdym razie Łukasz na naszą grupę facebookową Pytajniki Fotografa wrzucił chyba ze czterdzieści zdjęć swoich. No i ja zwykle nie jestem fanem wrzucania tak ogromnej ilości zdjęć, bo zwykle odbywa się to w ten sposób, że ktoś wrzuca ogromną ilość zdjęć z jednego tematu, jest ten temat przegadany, bo zdjęcia nie wnoszą nic nowego i tak dalej, i tak dalej. Ale w tym wypadku to był przekrój jego, podejrzewam, wielomiesięcznej pracy i to już przeselekcjonowany wstępnie przez samego autora. Zdjęcia, które już wcześniej były wybierane pewnie tymi drogą, że najciekawsze zdjęcia z dnia czy z czegoś, zostały przeselekcjonowane jeszcze z ilości chyba stu, czy, czy nawet może dwustu, do tej ilości czterdziestu, którą żeśmy dostali. No i jeszcze był tam hashtag bij mnie, rżnij mnie, więc można sobie na tych zdjęciach poużywać. <laughs> I nie chodzi o to, że ja chcę sobie je zjechać, ale można w nich znaleźć dużo fajnych rzeczy i dużo niefajnych rzeczy. Jedne zdjęcia są super fajne, a inne nie są fajne. No i dzięki temu, że ten hashtag tam jest, to mogę sobie to zrobić, przejechać się po tych zdjęciach. Z Łukaszem o tym rozmawiałem jeszcze w prywatnych wiadomościach. O, czy on sobie życzy, żebym taki odcinek robił? Chyba mu się spodobało, w każdym razie się zgodził. E, więc za jego przyzwoleniem robię teraz przejazd po tych zdjęciach, co przesłał. A właściwie zrobię, jak tylko znajdę jakieś w lesie fajne miejsce, bo tutaj po drodze będzie mi to robić ciężko i niewygodnie, idąc przez błocko. Więc szukamy następnego fajnego miejsca. Dotarłem na miejscówkę. Mam w ręku tablet z pięćdziesięcioma zdjęciami Łukasza Liska. Omówię wiele z nich pod tym kątem, że właśnie doradzając, czy wysyłać je na konkurs, czy nie. Nie będzie to na pewno ostateczna selekcja, ale po prostu opowiem o tym, co i dlaczego mi się podoba. Mam nadzieję, że dla wszystkich będzie to ciekawe. Omawiając temat, pamiętam o tym, że Łukasz Lisek umieścił hashtaga bij mnie, rżnij mnie. Zdjęcie pierwsze. Tego zdjęcia bym nie wysyłał ze względu na tematykę.
I właściwie to tyle. <laughs> Na ten temat można dużo gadać i ja właściwie już pogadałem, mam takiego vloga nagranego, zmontowanego i czeka on w kolejce do puszczenia, więc jeżeli chcecie wiedzieć, co mam więcej do powiedzenia na ten temat, to musicie zasubskrybować ten kanał i chwilę poczekać na to, aż ten odcinek się pojawi. Zdjęcie numer dziesięć. Jest jakaś akcja, ale jest jej mało. Zdjęcie nie jest specjalnie ciekawe ani wizualnie, ani tematycznie. Odpada. Zdjęcie jedenaste. Po rozmowie z jednym z członków jury tego konkursu wiem już, że przynajmniej jemu się to zdjęcie nie podoba na tyle, żeby popchnąć je dalej. Ja je lubię, bo podoba mi się, że rzeczywiście jest tutaj powtórzenie i to takie bardzo silne, ponieważ piesek, który siedzi, nie dość, że siedzi tak samo, to praktycznie to jeszcze wygląda na to, że jest tej samej rasy, co piesek na obrazku, ale pan z jury w rozmowie, którą możecie tam kliknąć w karcie, powiedział, że to zdjęcie jest dla niego nieprzekonywujące z tego względu, że rzeczywiście w miejscu przeznaczonym dla psów można spodziewać się psa, więc sytuacja nie jest zbyt wyjątkowa, czyli jest fajnie, ale mogłoby być lepiej. Zdjęcie trzynaste przedstawiające kotki zostanie na pewno ciepło przyjęte w internecie, bo kotki. Zostało też ciepło przyjęte przeze mnie, bo ładna kompozycja, czerń i biel, zarówno na kotach, jak i w oświetleniu, jak i na samej fotografii. Jest to dla mnie ładne, przyjemne zdjęcie, w ciekawy sposób skadrowane, koty wręcz pozują. Pytanie tylko, czy jest to fotografia uliczna, czy nie. Można by się spierać. Zdjęcie piętnaste. Mamy tutaj prawdopodobnie autoportret autora, taki uliczny, napotkanym jakimś lustrem. Myślę, że ciekawe, żeby sobie wrzucać na przykład na profilówę, czy coś w tym stylu, jeżeli ktoś nie lubi pokazywać twarzy, czy na konkurs, pewnie nie. Zdjęcie szesnaste przedstawia panią, która robi śmieszną minę. Nie mam pojęcia, czy śmieszne miny sprawdzają się na konkursach. Jest to jakiś nurt, który ludzie lubią oglądać, to na pewno. Czy to konkursowe? Nie wiem. Zdjęcie osiemnaste. To zdjęcie mi się podoba ze względu na dwuplanowość. Yy, mamy takie dwie pary. Yy, jedną parę zakochanych, a drugą parę dziewcząt, które unoszą yy, ręce w podobnym geście. Są tak ustawione fajnie po linii i taki się w ogóle linie fajne tam tworzą pomiędzy głowami tych wszystkich ludzi. Tutaj czwórki ważnych. Co by więcej mogło być w tym zdjęciu? No jeszcze więcej planów. Na pozostałych planach mamy już tylko losowych ludzi wypełniających to zdjęcie, więc z mocnych punktów uznaję, że tutaj sporo się dzieje w kwestii tematycznej, ale w tle już jest gorzej.
Zdjęcie dwudzieste przedstawia scenkę rodzajową. Jest ciekawe, na pewno też będzie bardzo ciekawe to zdjęcie za lat na przykład trzydzieści albo czterdzieści, kiedy zmienią się ubrania oraz krajobraz miejski. Choć chyba dla mnie jest to bardziej zdjęcie dokumentalne niż streetowe. Podobnie jest ze zdjęciem dwudziestym pierwszym. Podobnie jest ono estetyczne, przedstawia wycinek rzeczywistości, tylko znowu wydaje mi się to bardziej fotografią dokumentalną niż streetową. Zdjęcie dwadzieścia dwa, znowu wspaniałe zdjęcie dokumentalne. O, jak ja lubię zdjęcia ludzi w otoczeniu ich miejsca pracy, a szczególnie jeżeli da się z tego zrobić takie jednolite tło, tak jak w tym przypadku. Tylko znowu, kurczę, czy to nie jest fotografia dokumentalna? Zdjęcie dwadzieścia sześć, znowu kotki. A teraz właściwie jeden, ale bardzo ciekawski i fajny. Fajne zdjęcie. Fajne na przykład na pulpit kompa. <laughs> Albo do rameczki na ścianę, też mogłoby estetycznie wyglądać, ale czy na streetowy konkurs? Nie wiem. Zdjęcie dwudzieste siódme z cyklu Śmieszne miny. Fajnie, że tutaj niespecjalnie widać, kim jest ten pan, bo w sumie powiem wam, że no ja bym miał dylemat moralny przy publikowaniu takiego zdjęcia. Nie wiem. No wiem, że niby facet wyszedł sobie sam z własnej woli w miejsce publiczne, więc spodziewał się, że można go tak tam zobaczyć, ale teraz my na fotografii oglądamy go oderwanego od kontekstu, więc tym bardziej śmiesznie to wygląda. No ale fajnie, że się pozasłaniał, więc nie jest taki bardzo ośmieszony. W każdym razie tutaj na tym głównie opiera się to zdjęcie. Też nie wiem, czy to wystarczy taka rzecz na, na to, żeby startować w konkursie. Pies wyglądający z auta, znowu bardzo fajna scenka rodzajowa. Znowu jeszcze tego, tego mocnego zęba tutaj nie czuję. Podglądanie przez dziurę w płocie jest zawsze fajnym motywem już od czasu legendarnych Francuzów. Jak widzimy na tych przykładach, dziury w płocie fascynują ludzi już od dziesiątek, jeśli nie setek lat. Na zdjęciu Łukasza Liska możemy zaobserwować również fakt, że interesują one także młodych, jak i starych. Na tym zdjęciu mamy trzy pokolenia wspinaczy i podglądaczy tego, co dzieje się za płotem. Zdjęcie trzydzieste pierwsze, taki uliczny portret, bardzo bezczelny, bo błyskany, jeżeli jest to zdjęcie niepozowane, no trzeba mieć jaja, żeby robić ludziom takie rzeczy. E, I zwróćcie uwagę, tutaj udało się e, zmienić jakby znaczenie sytuacji. Mamy tutaj facetów poprzebieranych w rogi i jakieś dziwaczne koszule kolorowe. E, zapewne jest to jakaś impreza, jakieś wesołe wydarzenie. Zapewne jest to w plenerze, sądząc po tym, co się dzieje w tle, ale Autor użył tutaj poruszenia, żeby rozmyć tło, co odrealniło tą sytuację. Sprawiło, że jest taka bajkowa bardziej atmosfera. Co tu dalej się dzieje? To, że jeszcze błysnął, z kolei sprawiło, że nasze diabelskie postacie na pierwszym planie są całkowicie ostre, ponieważ nie są poruszone, bo są błyśnięte. <laughs> Gdyby nie ten błysk, po prostu nie byłoby ich widać. Jeden z nich, żeby podkreślić swą demoniczność, pali papierosa, więc dym bucha z jego diabelskiego oblicza. Warto również zauważyć, że nasi piekielnicy wcale nie są tacy, jakby wyciągnąć ich uprasowanych z szafy. Nie, oni już są styrani imprezą, w tym wypadku, kto wie, może demonicznymi harcami. Kolorystyka w tym zdjęciu również zagrała. Wszystko mamy takie sine i niebieskie, ewentualnie z małym dodatkiem żółci na twarzy e, diabelnika. Jednak e, mamy tu zestawienie tej szarej niebieskości z czerwonością, która pasuje do diabołów zresztą tematycznie, więc w tym zdjęciu sporo gra. I niektórzy mogliby to nazwać zwykły pstryk, ale powiem Wam, że ja w tym zdjęciu widzę sporo ciekawych rzeczy. Choć rozumiem, że ta estetyka nie każdemu może odpowiadać. Zdjęcie trzydzieste drugie, pies depczący po obrazach. Ciekawa sytuacja. Czy jest ząb? Zdjęcie trzydzieste trzecie. Myślę, że świetne jest w kategorii zdjęć ulicznych, które opierają się na estetyce. Ponieważ na tym zdjęciu widzimy świetną pracę światłem i dymem, ciekawie zarysowaną sylwetkę człowieka. Jest fajnie, jest interesująco. Tak naprawdę historia o niczym, co ja gadam, tutaj nie ma wręcz historii, ale jest to estetycznie podany portret, tajemniczy portret uliczny, bo właściwie facet zachowuje swoją anonimowość. Zdjęcie trzydzieste piąte. Gdybym upolował takie zdjęcie, zapewne bym się ucieszył, jej, ale udało mi się zrobić fajne powtórzenie. Mamy tutaj zakochanych e, namalowanych na murze w takim oldschoolowych strojach. E, para obok się całuje i jest również w takich oldschoolowych strojach. Piękne, wspaniałe powtórzenie. Fajnie jest coś takiego upolować, bo coś takiego to nie jest codzienny widok. Jednak znowu można tutaj gadać o tych zębach. Niestety samo zdjęcie w oglądaniu tak naprawdę na dłuższy czas uwagi mojej nie przykuwa. Zdjęcie trzydzieste siódme jest dla mnie bardzo ciekawe. Mamy tutaj trójkę przyjaciół. Jedno z nich prezentuje muskulaturę przed kolegami. I co mnie w tym zdjęciu frapuje, że to, że cały czas nie mogę zgadnąć, czy to chłopak, czy dziewczyna. Patrząc od tyłu, Sylwetka wpierw można spojrzeć bardzo męska, ale z drugiej strony, jeżeli by to była bardzo wysportowana dziewczyna, bardzo mocno umięśniona i by się tak ponapinała, kto wie, może mogłaby tak wyglądać. Wskazywałaby też na to przepaska w połowie e, torsu. Ale z drugiej strony może to jest jakaś po prostu koszulka. Długie włosy też często noszą chłopaki. Odpowiedź na to pytanie znają tylko koledzy, którzy siedzą na ławce, ale to tylko zdjęcie i oni nam tego nie powiedzą. Właśnie przez to, że to zdjęcie wywołało we mnie taką burzę mózgu, e, przykuło mnie na chwilę do siebie i zapewne je zapamiętam. Brawo zdjęcie, brawo Łukasz. Zdjęcie czterdzieste przedstawia wspaniale ułapane koty. Koty w takim rozłożeniu równie dobrze mogłyby służyć jako układ graficzny na wzorku kubka. Tam byłoby to banalne, bo nie jest trudno wymyślić taką, takie ułożenie kotów, że przeplatamy koty siedzące z kotami takimi wyprężonymi w kota. Ale to nie jest rysunek, to jest zdjęcie, musiało zostać w ten sposób zrobione, w ten sposób upolowane. Fajne kotowe zdjęcie. Może szkoda, że nie trochę bliżej, ale to takie tam. Zdjęcie czterdzieści cztery. Ładne zdjęcie estetycznie, ale właściwie motyw jest straszliwie banalny. Poza tym, że ten znak leży na ziemi, zamiast unosić się w powietrzu, jest to tak oczywista sytuacja, że niestety, myślę, to zdjęcie nie zapadnie nikomu w pamięć. Mimo że jest estetycznie skadrowane. Podobnie zapewne jak zdjęcie czterdzieści cztery. Zdjęcie czterdzieste piąte. Moim zdaniem znowu zdjęcie dokumentalne, no ale to znowu trzeba by się kłócić o tę definicję streetowe. Ja tutaj nie mam z nikim e, zamiaru kruszyć kopii o to, akurat w tym wypadku. To zdjęcie wygląda mi trochę pozowanie, nie wiem, w każdym razie, ale może facet robi takie miny po prostu. Nie zarzucam, tylko tak mówię, jak, jak to wygląda. E, ale tu jest taka fajna scenka, bo mamy kawał scenografii jeszcze pokazanej za tym facetem, więc jest znowu to takie fajne zdjęcie dokumentalne, pokazujące jakiś tam fragment rzeczywistości. Zdjęcie numer sto kojarzy mi się ze zdjęciem z konkursu Nikona. Ho, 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 była wtedy afera, jadłem popcorn, aż mi się uszy trzęsły. W każdym razie Łukasz wykonał tutaj takie proste, graficzne, estetyczne zdjęcie z kompozycją blokowo-ptaszą. Bardzo ładne na ścianę, powiesiłbym sobie, chyba nawet mogłoby mnie odprężać. Czy z kolei jest to zdjęcie na konkurs? Też nie wiem. Zdjęcie sto jeden. Dbajmy o czyste powietrze naszego miasta. I tutaj oko, czujne oko pani dba. Spogląda przez szczelinę i dba. I można by powiedzieć, że znowu mało w tym zdjęciu. Ale kiedy popatrzy się dłużej, widać, że tam w cieniu na plakacie jest drugie oko, które dba.
No i wtedy można by powiedzieć, że e, tam oko na plakacie, znowu nic ciekawego. Ale potem można zauważyć jeszcze cień, który jest na tym plakacie. I ten cień przedstawia oblicze może jakiegoś detektywa, tajemniczy mężczyzna w kapeluszu, który też spogląda w jakąś inną stronę. I on też pewnie dba o te czyste powietrze. I to, że mamy tutaj zagrane trzema planami, sprawia, że to zdjęcie mnie zaciekawiło. Nieśmiało przyznam się także, że cień mężczyzny też wypatrzyłem dość późno. Ten cień, który właściwie robi to zdjęcie, razem z czujnym spojrzeniem tej pani. Gdyby oni byli oddzielnie, byłoby to do niczego. Kiedy są razem, zaczyna grać. Zdjęcie sto cztery jest brzydkie, ale jakże komiczną sytuację przedstawia. Idzie facet z rozłożonym parasolem, żeby ochronić się od deszczu. Jednak z parasola zostały mu już tylko elementy recyklingowe. Ze względu na to, że to zdjęcie jest wyjątkowo nieładne, to nie wiem też, czy ma jakiekolwiek szanse, ale gratuluję złapania sytuacji. Też bym go nie skasował. <laughs> No i a propos, też bym go nie skasował. Dopiero tak w połowie tego vloga powiem, że jest mi tak trochę dziwnie stawać w takiej roli, jak stoję tu dziś, ponieważ Łukasz Lisek zrobił w tym roku zdecydowanie więcej streetowych zdjęć niż ja. No zrobił je, przede wszystkim je zrobił. Mi właściwie nic nie, nie powychodziło i bardzo mało chodziłem i teraz ja, taki, który siedzi sobie w domu na kanapie, pouczam kogoś, kto biega po ulicy i te zdjęcia robi. No ale z drugiej strony, na swoje własne usprawiedliwienie przed samym sobą mówię sobie też, że ja przecież bardzo dużo takich zdjęć widziałem, widziałem dużo fajnych, dużo niefajnych i właściwie na podstawie tego, właściwie to chyba daje mi tam jakieś prawo, by się na ten temat wypowiadać. Niemniej jednak też miło mi, że Łukasz zechciał pozwolić się tak po sobie przejechać komuś, kto po ulicy nie chadza zbyt wiele. Zdjęcie sto pięć. Gołębie uchwycone są w sposób niesamowity. Nacierają, szturmują. Perfekcyjnie dobrany czas, że gołębie są przedstawione super fajnie. Widać ich ciała jak pędzących bombowców i tak jak w bombowcach były śmigła, które wirowały tak szybko, że nie dało się tego dostrzec, dostrzec ludzkim wzrokiem, tak tym gołębiom porozmazywały się skrzydła. Wygląda to super, bo fantastycznie. Ale co mamy z tyłu? Z tyłu mamy wpleconą jakąś uśmiechniętą panią, która no jest tam jakoś razem z tym pomarańczowym śmietnikiem, ale czy to jest coś, co jakoś mocno tu gra?
Jeszcze dalej mamy jakieś krzaki, jakieś budynki i właściwie wszystko to przedstawia się nieciekawie. Tak marzy mi się, żeby za tymi gołębiami było coś innego. Byłoby zdjęcie perfekcyjne. Ale niestety ten jeden element, ten cudowny, fajny element ptasi został niewykorzystany przez to, jak wyglądała rzeczywistość. No niestety, z drugiej strony rzeczywistości nie zmienimy. Chyba że ktoś jara się fotomontażem, ale to nie o tym jest dzisiejszy filmik. Zdjęcie numer sto osiem. E, pani i pies śpiewają razem. Ciekawa sytuacja, całkiem fajnie uchwycona, bardzo słabe tło. Zdjęcie sto dziewięć, zdjęcie prawie że tej samej kategorii co śmieszne miny. Zdjęcie sto jedenaście, ciekawe wizualnie, niecodzienna sytuacja, czy wystarczy, nie wiem, ale ładnie mi się na to patrzy. Zdjęcie sto dwanaście, e, przedstawiony zapewne jakiś aktor, który idzie na przedstawienie, tak sobie wyobrażam, że dlatego niesie krzyż taki wielki, a może jest to naprawdę prawdziwy duchowny, e, który z jakiegoś powodu ten krzyż przenosić musi. Sytuacja niecodzienna, tło dobrane fajnie przez to, że są te cegły, ale znowu chciałoby się czegoś więcej i w tym wypadku akurat, e, autorze, w sumie nie wiem, co zrobiłeś, nie wiem, co się wydarzyło, ja tu mówię spod drzewa, <laughs> a nie prosto z ulicy, e, więc tak sobie tylko gadam, ale myślę, że ta sytuacja została niewykorzystana, że, że można było pójść za tym człowiekiem, e, i zobaczyć, czy nie wywiąże się jakaś ciekawa sytuacja, czy może nie wejdzie na jeszcze lepsze tło. A może jacyś inni ludzie wytworzą swoją obecnością dodatkową wartość w tle. Ale jak mówiłem, nie jestem na ulicy, pozdrawiam spod drzewa, mi tu jest wygodnie. I sobie gdybam. Dotarłem do końca zdjęć, które siedziały w moim zbiorze do przejrzenia. Oceniałem je na żywo. Części tych zdjęć nie widziałem wcześniej, właściwie większości tych zdjęć nie widziałem wcześniej. Przeleciałem, e, któregoś razu wzrokiem właśnie taką grupę zdjęć tylko Łukasza i stwierdziłem, że jest tam o czym mówić. E, było dość ostro, e, ale mam nadzieję, Łukaszu, że mi wybaczysz. W końcu dałeś bij mnie, rżnij mnie. Podsumowując to, co zobaczyłem, stwierdzam, że wybitności w zdjęciach nie ma, jednak widać w nich ciężką pracę, konsekwencje i kroki na dobrej drodze. Są to rzeczy, których osobiście Ci zazdroszczę, ponieważ jak widać, mimo tego, że ja bardzo fotografię uliczną lubię, to jakoś ciągle nie mogę się zebrać, żeby tak naprawdę aktywnie po ulicy z aparatem chodzić. Dlatego, Łukaszu, trzymam za Ciebie kciuki, żebyś tak trzymał jak teraz, dalej fotografował, bo już wypracowałeś sobie sporo, a teraz czas tylko na udoskonalenie spojrzenia oraz wyłapanie jak najwięcej chwil, a do tego potrzebujesz czasu, wytrwałości i szczęścia.
Tak czy siak, w konkursie wystartować warto, bo to nie ja jestem w jury, każdy człowiek w jury jest inny, a ja mówię tutaj tylko swoje zdanie. Podsumowując moje top cztery Twoich zdjęć z ulicy, które mógłbyś próbować wysłać na konkurs, to portret zadymiarza za kolorystykę, oświetlenie i ogólną estetykę tego zdjęcia. Kulturystyka za rozkminę, którą wymusiło na mnie to zdjęcie. Śpiewająca pani ze śpiewającym psem za ciekawą sytuację. I mój numer jeden, Strażnicy Czystości, za wspaniały mariaż jednookiego, lecz czujnego spojrzenia pani oświetlonej światłem i tajemniczego detektywa, którego cień kapelusza przykrywa oczy na plakacie. Do tego dorzucam jeszcze top pięć Twoich zdjęć przedstawiających scenki rodzajowe. Impreza pod blokiem, przerwa na szluga, sprzedawczyni, domowy alarm przeciwwłamaniowy, samochodowy alarm przeciwwłamaniowy. Łukaszu, mam nadzieję, że zdążyłem opublikować to, zanim wyselekcjonowałeś swoje zdjęcia do wysłania na konkurs i że może Ci się to jeszcze jakoś przyda. A Was, drodzy pytajnicy, bardzo proszę o opinię w komentarzach, czy podoba Wam się taka również mini forma Overwatcha, kiedy przyglądam się jednej osobie, która zrobiła coś, co mnie wyjątkowo zaciekawiło. Jeszcze jeden taki materiał widzieliście lub zobaczycie, bo jeszcze jeden taki był nagrany, przed tym zmontowany i już prawie opublikowany. No i właśnie jestem ciekaw, czy ta forma również Wam się podoba, więc napiszcie mi o tym w komentarzu, czy dobrze bawiliście się pod dzisiejszym odcinku. A teraz, jak zwykle, życzę Wam, żebyście robili coraz lepsze zdjęcia. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć! Siemano!
Są tacy, którzy chcieliby mu zrobić zdjęcie. Są tacy, którzy chcieliby mu zrobić zdjęcie. Są tacy, którzy chcieliby mu zrobić zdjęcie. Są tacy, którzy chcieliby mu zrobić zdjęcie.